Ostatnio nagrałem Wam filmik do kobiet skierowany o tym, jak nie zmarnować swojego życia, o tych wszystkich wyzyskiwaczy. Dzisiaj odpowiadający filmik dla mężczyzn, <clears throat> czyli jak spriorytetyzować swoje życie, żeby możliwie ten okres tych 40 lat, kiedy jesteście aktywni, silni, chce się Wam wykorzystać możliwie najlepiej. Macie dużo więcej czasu niż kobiety, ale to nie znaczy, że nie możecie go zmarnować. Dopiero z perspektywy iluś tam przynajmniej tych 15 lat widać, jak popatrzycie na swoje życie, które decyzje biznesowe były korzystne i naprawdę przyniosły Wam jakąś wartość dodaną, a które były kompletną porażką i tylko straciliście na nie swoje zasoby, swój czas, swoje nerwy i tak naprawdę gdybyście tego nie zrobili, to byście w ogóle nie zaczęli, wyszlibyście na tym o niebo lepiej. I tu mi się przypomina taka historyjka z moim kabrioletem, bo ona jest świetnym przykładem na tego typu zjawisko. W czasach swojego pierwszego rozstania, żeby sobie poprawić humor, kupiłem sobie amerykański kabriolecik. Inwestycja wtedy w Polsce całe prawie 1500 euro. Samochód był piękny. W latach 90., słuchajcie, to był top of the top, co middle class w Ameryce mogła mieć. Jakiś skórzany dach na guziczek, super się na to dziewczyny wyrywało. No natomiast wiadomo, wtedy w tamtych czasach w Polsce samochody były tanie, można było mieć co się chciało, większy problem był to sprzedać niż to kupić. No i faktycznie dużo radości z tego było. Pamiętam, jeździłem tym do Niemiec, nawet w Italii raz byłem. I słuchajcie, pamiętam, jak troszkę się ten samochód zleciwiał i trzeba było się go pozbyć. Jak próbowałem to upłynnić. Coś tam, jakieś łożyska się już posypały, alternator, nie chciało mi się tego robić, jakieś tam jeszcze to lewy gaz miało, więc ogólnie trzeba było temat upłynnić, przynajmniej tak mi się wtedy wydawało, <laughs> dzisiaj już bym tak nie zrobił. I znalazłem jakiegoś tam kupca przez Allegro, jakiś chłopaczek się napalił, mówi, o, muszę to mieć, chcę to bardzo mieć, zależy mi, przyjechał, oglądał, mówi, no ale nie mam aż tyle pieniędzy, tam to chyba <laughs> chciałem mu za całe 1000 euro sprzedać. I mówi, że da tam 600 euro i że resztę to przywiezie natychmiast, jak tam w robocie dostanie wypłatę, a tam <laughs> jakiś budowlaniec był. Już mi się czerwona lampka zapaliła, ale myślę sobie, no temat nie warty tego, nie warty wielkiego zachodu. Chodziło o to, żeby tę umowę spisać, złoma się pozbyć i pójść dalej. No i chłopaczek oczywiście wziął podjarany ten samochód, tyle go widziałem. Nie zobaczyłem oczywiście tych 400 euro potem.
No i myślę sobie, no niby niedużo pieniędzy, ale żal temat tak zostawić, więc poszedłem, udałem się do prokuratury w Pucku i pani prokurator miła mi doradziła, że no, wie pan, nic się z tym nie zrobi, jak nie płaci, to tu pełno takich, co nie płacą, więc trzeba napisać w zawiadomieniu do prokuratury, że chciał świadomie popełnić wykroczenie, oszustwo i wtedy ewentualnie będziemy go ścigać za wyłudzenie pieniędzy. No to jak zrobiłem, tak jak pomyślałem, pani doradziła, tak zrobiłem. Napisałem to zawiadomienie. Pojechałem z powrotem do pracy do Niemiec. Przyszło zawiadomienie o rozprawie, tam ktoś odebrał mnie u mnie w domu. No i oczywiście na rozprawie stawiłem się sam. Nic się nie dało zrobić, ale kolega wyczytał tam, który przyszedł ze mną na tę rozprawę, drobnym druczkiem, że należy mi się zwrot kosztów transportu z Frankfurtu nad Menem, <laughs> z którego akurat jechałem pożyczonym jeszcze samochodem. Więc okazało się, że polski podatnik <clears throat> przy pomocy wspaniałego wymiaru sprawiedliwości zwrócił mi cały brakujący koszt. No i tak sprawa się zakończyła. Natomiast ten kabriolecik jest takim świetnym przykładem, co macie, kiedy macie lat mało, jesteście młodzi, wydaje wam się, że to nie jest wiele warte, <laughs> potem okazuje się, że to jest wiele warte i na odwrót. To, co wydaje się, że jest wam wiele warte, jest w rzeczywistości nic nie warte. No i teraz chętnie bym sobie tu pojeździł kabriolecikiem i nawet bym dał za niego te 1500 euro, ale nie ma. I za te 1500 euro to mogę sobie w porywach kupić pół Fiata Pandy 4x4 i to jest wszystko, co tutaj jest dostępne w tych pieniądzach. I już bym się tam nawet gazem nie przejmował lewym, bo i tak tutaj żadnej kontroli nie ma. No i to pokazuje, w jaki sposób patrzymy na życie, mając lat 5 i potem jak to patrzenie potrafi się zmienić. Jak patrzę na swoje aktywności, które podjąłem, wysiłek rozwojowy, to stwierdzam ze zdumieniem po tych 20 latach dorosłego życia, że najwięcej radości życia, korzyści, możliwości nowych, szans, rozwoju przyniosło mi uczenie się języków i zrobienie prawa jazdy na motocykl, <laughs> za co wyklnęła mnie moja mama, i zapisanie się do klubu motocyklowego. Tak, to było coś, co do tej pory owocuje gronem wspaniałych przyjaciół, możliwościami, wiedzą przede wszystkim techniczną z zakresu silników, z zakresu elektryczności, wiedzą z zakresu psychologii, wiedzą o ludziach. Także No, aż dziw o tym pomyśleć. No i patrząc, rozglądając się tutaj po okolicy, widzę takich <laughs> różnych ciekawych ludzi z całego świata, którzy tu przyjeżdżają. Jak oni się zachowują. I to pokazuje, w jaki sposób ludzie, którzy nie mają sentymentów i nie dbają za bardzo o to, co środowisko, otoczenie chce w nich wtłoczyć w procesie jakiegoś tam kształtowania jednostki przydatnej do społeczności. I dzięki temu wychodzą na tym bardzo dobrze. Wasz czas, kiedy jesteście silni, młodzi, kiedy macie te 40 lat swojego rozwoju zawodowego, czy tego, kiedy jesteście silni, kiedy możecie założyć rodzinę, kiedy z wami się liczą ludzie, kiedy możecie z kimś biznes zrobić, wydaje się długi, ale nic nie jest tak długie, żeby nie można go było zmarnować, łupiąc tam gdzieś na jakimś polu buraków nad kałużą zwaną Bałtykiem. Dlatego, że wystarczy, że zbyt szybko podejmiecie wiążące decyzje dotyczące osiedlenia się, zwiążecie się rodziną, partnerką, kredytem, domem. Bardzo szybko ta energia z was wypłynie i nawet jeżeli po jakimś crashu życiowym będziecie mieli jeszcze czas na to, żeby podjąć kolejne szanse, to z energią i z entuzjazmem może być różnie. I tu mi się przypomina taka historia a propos tego, jak długo mężczyzna może coś <laughs> w życiu zrobić, jak mój przyjaciel dawny, jeszcze z czasów, kiedy w Polsce były jakieś elity, opowiadał mi historię, kiedy po jakiejś imprezie z panem hrabią znajomym zamówili sobie damy do towarzystwa. No i damy, jak to damy, <clears throat> przyjechały, popatrzyły na niego i na pana hrabiego, no ale pan hrabia miał już ponad 70, a że usługa była płacona, no to <clears throat> damy udały się gdzieś tam na górę i po całej nocy spotykają się na dole i jedna patrzy na tą drugą, która była z panem hrabią i pyta, jak się noc udała, a ta druga taka uchachana, no <laughs> było super, chętnie, chętnie po raz kolejny, chętnie po raz kolejny. I to pokazuje tak naprawdę, gdzie kończą się możliwości mężczyzny w tym zakresie. Ale oczywiście, jak wspomniałem, mogą się skończyć dużo wcześniej. To wszystko zależy, jak bardzo dbacie o zdrowie, jak bardzo szanujecie swój czas, jak szanujecie swoją energię, jak bardzo nie dajecie się z tego okradać wszystkiego. Kiedyś w Sanremo, gdzie dużo ruskich biznesmenów zdesantowanych przez Estonię krąży, spotkałem takiego jednego, który gdzieś tam ze mną w trakcie jakiejś naprawy na stacji benzynowej przy warsztacie stał. On tam zmieniał jakieś koła, ja grzebałem w swoim Land Roverze.
No i obserwowałem sobie tego człowieka, jak on się zachowuje, jak on wygląda, co go interesuje, o co pyta. Człowiek pięknym Range Roverem na estońskich blachach sobie stał. Wypytywał mnie o to i tamto, sprawy jakieś tam lokalne, światopoglądowe, czy ogólnie sytuacji bieżącej. Czymś tam handlował, nie wiem dokładnie czym, coś tam gdzieś przywoził, a to z Rosji, a to do Rosji. Żonę zostawił na Lazurowym Wybrzeżu z rodziną, wsiadł w tego Range Rovera, zjadł bardzo dobry, zdrowy obiad, który sobie sam przygotował, nie żadnego fast fooda, tylko zgodnie z zasadami diety wegańskiej, coś tam miał umieszane w pudełeczku. Wsiadł w tego Range Rovera, zapytał mnie o to i owo, wziął sobie wizytówkę, gdzieś tam włożył odpowiedni segregatorek i pojechał ze swoimi sprawami. I to pokazuje, jak bardzo może się zmienić to, jak postrzegacie siebie, ile jesteście warci, co w waszym życiu było ważne, co tak naprawdę z tego, na co poświęciliście energię, kiedyś zaprocentuje, a co nie. Mała przerwa.